Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy nie będziemy mogli dotykać koloru niebieskiego i myślę, że odcinek będzie fajny. Tego niebieskiego, co tu jest na przykład, nie będziemy go mogli dotykać. A ja w ogóle to patrzcie, bo ja nie miałem emotki banana i sobie to kupiłem za 8000 bananów. Teraz normalnie będę miał banana. Zagramy sobie najpierw jeszcze na sam początek jeden raz z kolegą i później będziemy już normalne gierki grać. Także zapraszam Was do oglądania. Wiem, że nikt tego nie będzie oglądał, ale fajnie by było, gdybyście chociaż łapkę zostawili. Łapkę, no i tyle po prostu. Kto chce, no to może jeszcze suba, ale nie musicie. Oczywiście kto chce, ale ja bardzo bym prosił. Okej, gramy raz z kolegą <clears throat> i idziemy. I idziemy grać normalne gierki. Nie możemy dotykać niebieskiego. Zagramy sobie ten blok też i w sumie możemy już od teraz zacząć. Możemy, nie? Bo w sumie tutaj też są klocki. Też są klocki niebieskie. Więc nie będziemy ich mogli dotykać. Tak w ogóle. Na przykład tu są na razie fioletowe, nie? Zaraz wam pokażę. Tu są zielone. Może jutro zrobię odcinek, że nie można dotykać koloru zielonego. Ale na razie nie dotykamy tego niebieskiego. Najlepiej to jest, żeby tutaj siedzieć. O nie! No i co ja mam teraz zrobić? Dobra, jeden wyjątek. Jeden wyjątek. Dobra, tyle. Już jak teraz będzie jakiś niebieski klocek, to po prostu to nic nie będę mógł robić po prostu. Wtedy chyba odpadnę. Dobra, na szczęście są te żółte. Miałem jeden wyjątek, ale wynagrodzę to wam. Ten jeden wyjątek, naprawdę. O nie, muszę przejść bokiem. Już chciałem tam skakać. Okej, tu sobie przechodzę bokiem. Pyk. Okej, teraz skaczę sobie tu. O nie, nie skoczyłem. Okej, tu są same fioletowe bloki. Walnęło mnie, walnęło mnie. Żyję, dobra. Ty też żyje. Okej, dzięki stary, ale ja wolę zasejwować. Dobra. Okej, i teraz zaczynamy już, gramy w normalne gierki. <clears throat> Więc Zapraszam do pełnego oglądania. Wiem, że już prosiłem, ale jeszcze raz proszę. Dobra, let's go. Lecimy na normalnych gierkach. Nie możemy dotknąć niebieskiego koloru challenge. Także okej. Lecimy. Nie chciałbym, żeby się trafiły na przykład floor flip. O, tu są niebieskie rzeczy, ale się da przejść. Nie wiem, czy ta trampolina też się liczy. Nie wiem, czy waszym zdaniem się liczy. Ale okej, staram się tamtego nie dotykać. Tylko że ludzie mnie pchają, ale dobra. O, dobra, nie dotknąłem teraz. Okej, pyk, skaczemy tu. Ej, ale nie, no typów, że dotykam, to się nie liczy. Bo on tu ma diamond banana. Ale to się nie liczy, że dotykam typów. Okay. O! No i co? Dobra, muszę spaść. O, uczciwe. Muszę spaść za to. Jak będę dotykał niebieskiego, to muszę spaść. Dobra, po żółtym, okej. Teraz tu? Okej, dobra. Ale dostał super puncha. Kręcę się, kręcę się. Bam! Ej, spróbujemy kogoś zrzucić? Ej, dawajcie. Nie, bo nie przejdę zaraz. Dobra. Ej, ten królik był niebieski, ale graczy się to nie dotyczy, dobra? Okej. Let's go. <clears throat> Wtedy na tym Block Dashu oszukałem, ale nie mogłem nic zrobić. No, jeden wyjątek był wtedy, ale jak dotknę niebieskiego, to muszę spaść tutaj, nie? A na eliminacyjnych będę musiał jakoś uratować. O nie! Jestem w niebieskim teamie pewnie. O, jakie szczęście, że nie jestem w niebieskim teamie. O. Dobra, ja zawsze bronię, więc okej. Ja bronię, ale straszne szczęście, że nie jestem w niebieskim teamie. Ale mam nadzieję, że nie odpadnę, błagam. Bo ja bym bardzo chciał to wygrać, żeby przejść do finału. A nie lubię tej mapy Stumble Soccer, bo ciągle odpadam na niej. Dlatego nie lubię jej. Ej, damy mu super puncha? <laughs> Kurde, nie siadło. A myślałem, dobra, wracam na bramkę, bo tu piły lecą. Piłki. Dobra, chyba obronię to.
Powinienem. Dobra, tu nic nie leci. To jest zagrożenie. Dobra, okej. To uratowana bramka. Teraz z lewej jeszcze. Ale ty tu lecą. Tam pchałem piłkę, strzelcie gola. Dobra, ta wypchana. No nie, nie strzelili. Ej, nie wiem, bo to się okaże albo, że wygramy. Pyk. Dobra. Wystrzelam im, ale nie, nie uda się. Ja to czuję. Pyk. Dobra, wystrzelam tą piłkę. Dobra, teraz czekaj. No nie, tu nie. Dobra, bronimy, bronimy. Okej, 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 okej. Pyk. Tu trzeba to obronić. Nie, nie! No i przegramy. Przegramy to już. Ja cię kręcę. Dlatego nienawidzę Stumble Soccera. No. Nie wytrzymię, dobra. Jeszcze raz. <clears throat> Ale tam nie dotykałem niebieskiego. Czekaj, tam? Nie no, nie było tam niebieskiego. Chyba że trybuny. Kurde. Nie no. Nie, dobra, cofnijcie sobie film i zobaczcie, czy dotknąłem. Ale okej, lecimy dalej. Uuu, tu jest niebieski. Te grzybki są niebieskie. I flagi, ale to tam, dobra. Okej, da się tu przejść. Okej, tu nie można, tego nie mogę nawet dotykać. Dobra, emotka. Tu, kurde, dostałem w łeb. Okej, nic tu nie... Nie, nie, dobra, nie dotknąłem, na szczęście. O nie, no nie. Ja muszę spaść. Muszę spać, żeby nie oszukać. Żeby nie... Co? Czemu ja jestem tu? Jak? No nie, no to teraz już mam przegraną, nie? No jak jestem tu? Ja... Nie, nie, nie. Muszę iść jak noob jeszcze. Nie, no to dobra, poddaję się. To jest niesamowicie trudny challenge. Dobra, zmienić skina. No nie wiem. No apokalipsa. Bo on jest szybki. Dobra. Ostatnia gierka. <clears throat> Żadnej jeszcze nie wygraliśmy. No nie wiem, nie wytrzymię. Chcę jedną wygrać chociaż. Ale nie dotykanie niebieskiego. O, właśnie! Bo jak będzie podłoże to niebieskie, to nie będę przecież dotykał niebieskiego, bo Apokalipsa ma deskę przecież, więc <clears throat> można to zaliczyć, bo on ma deskę, więc możemy teraz chodzić po ziemi normalnie. No nie!
No nie, no wy se jaja robicie? Ale nie, no on ma deskę przecież. Dobra, żeby nie było, że oszukuję. No ja wiem. Dobra, taka mapa nam się trafiła. Ty, chyba że tędy. Ej, chyba... Ej, można, dałoby radę tędy. Ty, czemu on tak dziwnie skacze? Wow. What the hell? Ale jak on skakał, to tracił tą deskę. No nie, no. No i nie mamy już szans. Teraz. No, jeszcze się nawet nie utrzymał. Ja. Nie. To jest niesamowicie trudny challenge. Dobra, my to kończymy, bo nie udało mi się wygrać. Przegrałem challenge. Zostawiajcie łapeczki w górę, subskrybujcie kanał. No niestety, no. Pa.